A w Legiony Sława i Chwała, z tej strony Młoteczka, na waszych ekranach Święta Młotka od Kebaba oraz Złodziej. Są ze mną dzisiaj czatełki oraz rajdy od Wojtka, pozdrawiam bardzo serdecznie. I są ze mną niestety książeczki, kolejne kompendium wiedzy o byciu młotodzierżców. Czytamy. Kompendium przykazań, prawideł i zasad postępowania młotodzierżców, tom 12. Żywot, któryś otrzymał od budowniczego, jest jak nieoszlifowany diament, ewentualnie diament, ewentualnie jest jak nieobsrana łąka. Uczyń zeń drogocenny klejnot, bo inaczej zakpisz z darów mistrza. Dotarło, młotodzierżcy? Dotarło. Lecimy dalej. O, mam papirus. Jam jest Trump, budowniczy murów. Niechaj przetrwają moje mury od wiosny do lata, od jesieni do zimy, z roku na rok przez wieki. Niechaj stoją me mury, gdy rodziny pracują w pocie czoła, a armie maszerują, a imperia upadają. Jam jest budowniczy murów Trump, zaś moje mury będą po wsze czasy jako tarcza przeciw złu. W tejże intencji modły wznoszę, a stanie się wedle woli mistrza budowniczego. Moi kochani, ja wiem, że często nazywam was moimi młotodzierżcami, ale zapewniam was, w moim zakonie <laughs> nie ma takich zasad i nikt nie jest takim oszołomem. Jedyna zasada, która się zgadza, to wrzucajcie na tacę. Pamiętajcie. A, jeszcze bądźcie szczęśliwi. A panowie co? O nie, zauważyli mnie! Nie, nie, ja nie chcę cię bić. Ja dopiero skończyłam czytać. Wasze głupie zasady. Skakuj do fosy. Tak zmarnowana strzała gazowa. Ile na tacę? Oczywiście, że milion hajsów. Zawsze. <laughs> Co on robi? Wywołuje duchy? O nie, kolejny. Dobrze, ja go spróbuję jakoś, tak wiecie, obłaskawić trochę. Pałą przez łeb.
Czego oni was uczą w tym zakonie? Sam jesteś grzesznikiem, czy coś. Au, nawet mnie przywalił mi nawet coś. <laughs> Będę się z nim tak ganiać po wsze czasy. O! Udało się, spałowałam. Jotka, już patrzyłam, czy nie da się tego alarmu jakoś wyłączyć. Nie mogę znaleźć wyłącznika. A jak klikam tutaj, to nic się nie dzieje, niestety. Także da się włączyć, ale z wyłączeniem już jest problem. Otworzę sobie te drzwi, żebym pamiętała, że tu już byłam. Dobra, to idziemy na dół. A ten co? O nie! Musiałam to zrobić, bo ta ściana była krzywa i ją widocznie źle pilnował. O, rety, jaki on ciężki. Widać, młotodzierżcy po obiedzie są. I proszę bardzo, kolejna część imprezy. O, w końcu jakieś drewno. Co oni tutaj robią? A, arena walk na młoty. To ja pożyczę tylko świeczniki. Nie mogę? Czuję się oszukana. No dobrze. To zajrzę tędy, co tu się dzieje. Gdzie się wszyscy podzieli? No cóż. Kurczę, coś oni biedni. <laughs> Ja ich jeszcze próbuję okraść. Ale jaki piękny ogród mają. Okej, wszystko na miejscu. Teraz muszę okraść tę drugą część. Jak zwykle z niczego. A, i tam coś na dół można zejść. To ja tam zejdę.
Może tam będą jakieś pieniążki z tacy. Super secret, tajne przejścia.
Stand with the mind of a general and the heart of a poet.
Oj.
So with the hands of a builder, he will lift us up from the earth.
I gdzie twój budowniczy teraz? Okej. Grobów nie mogę przetrzepać, jaka szkoda. A jednak mogę. Ukradłam trupi nocnik. Myślę, że trupowi i tak nie będzie do niczego potrzebny. Tam jest jeszcze jeden trupi nocnik. I wyjście na górę. No dobrze. Jakby tam się... Że da się jakoś naokoło. Na przykład o tak. No panie kochany, co pan? Jaki ninja, widzieliście? Próbował skakać. Dobrze, że zasejwowałam, bo to się dla mnie dobrze nie skończy. <laughs> Okej. Oj, bo ja tutaj. No dobrze, dam radę. Chciałam go zanieść do fosy oczywiście, tego pana na dole, na imprezę, ale stwierdziłam, że troszeczkę za daleko.
So lazy, I don't see why I should be the one to be put with these
Dobra. Gdzieś tu był ten nocnik, który chciałam pożyczyć. O, jest.
Who made
Od razu lepiej.
Okej. Jeszcze jeden trupi nocnik. <gasps> Ile nocników? Królestwo nocników. Nie mogło być lepiej. No dobrze. Szkoda, że nie mogę tych trupów tak nosić kilku naraz. Byłoby mi łatwiej zabrać ich wszystkich na imprezę, a tak to muszę z kogoś rezygnować. A potem im będzie przykro. Pytanie, czy ja oblazłam... Aha, tajemnicze miejsce, to się dowiedziałam. <laughs> Najlepsza mapa. Miałam zamiar obejść całe katakumby, ale jak widać mapa mi w tym nie pomoże. Okej. Tutaj trzymają swoje nierządnice. Czyli gdzieś niedaleko powinna być kuchnia. Muzyka się zmieniła. To znaczy, że jestem na dobrym tropie do tego, czego szukam. Nie, nie muszę tego rozwalić. Tu chyba jakaś zagadka jest. Być może jestem za wcześnie. <laughs> Tak mi się wydaje. To czerwone coś mnie intryguje, ale tam nie dosięgnę na razie. Okej. Tak, to wygląda, jakby trzeba było aktywować most i sobie wyjść tędy. Zaraz przetrzepię te katakumby. O! Pokój zabaw. Jak rozkosznie. Oj, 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 oj.
Hiding shall not save.
Lubię, kiedy jest ciemno.
Thou shalt regret thine in.
Szlag!
Bring thyself hither, this way. Where art thou? Thou shalt not hide forever.
Aż taka brzydka jestem, jak wyciągam swoją pałę?
Intruder, who art thou?
Keep thine eyes alert. I saw an intruder some moments back.
Szlag. Nie bij mnie! Nieprzytomny? Nieprzytomny. Cały czas szukam tego gościa, który miał mieć wszystkie klucze. Tam jest skrzynka jedna nieotworzona.
Cease thy hiding and die like a man.
A, i tam jeszcze wszystko stuka.
I saw an intruder some moments back.
Jesteś tam sam czy z kimś?
Do not think thou shalt escape me.
Mam mchowe, ale to mi nic nie da w momencie, kiedy stoi przodem do mnie. Ale dziękuję, czaty, że pamiętajcie. <laughs> Znaczy pamiętacie o moich mchowych.
Come forth and fight me, villain. I'll flat try again, villain. Perhaps thou...
Aha, <laughs> nie tak miało być.
Strike him, my hammer.
A bo on jest magią.
My weapons are nothing. Nail! Was that thy best blow?
<laughs> Swojemu przywalił.
Try again, villain. Perhaps thou'll touch me.
O nie! <laughs> Nie tak miało być. No dobrze, trochę mnie poniosło. Ale to znaczy, że ja tam muszę zrobić tak. Ta, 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 ta.
My weapons are nothing.
Ta, ta, ta. Ta, ta, ta.
Was that thy blow?
Ta, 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 ta. Dam radę, dam radę.
Try again, villain. Perhaps thou'll touch me. Was that thy best?
Ajajaj, dwóch na jednego to się nie liczy. Spróbujmy, jakie jeszcze inne mam bronie w takim razie. A jest jedna gazowa, słuchajcie.
Strike him, my hammer.
<laughs> To była ostatnia. To jest przykre.
And let fall the godly hammer.
No to chodź tu z tym młotkiem. To się wyjaśnimy.
Come forth and fight me, villain.
No chodź, kici, kici, kici.
Dobrze, ale mag to wciąż nie jest arcykapłan, więc nie ma klucza do wszystkiego. Ale jest hajs. To już wiem, gdzie był hajs z tacy. Uwaga, uwaga, kompendium wiedzy. Kompendium przykazań, prawideł i zasad postępowania młotodzierżców, tom 199. A to przykazanie już znamy. Także pamiętajcie, jeśli macie pęknięcie w ludzkiej prawości, to umrzecie. Nie wiem, co mnie bardziej martwi. Te ich głupie zasady, czy to, że pamiętam, że czytałam 199. A to jest ten odwrócony młotek, a nie te flagi. Czyli jakbym nie włączyła alarmu, to bym mogła sobie tutaj po prostu przyjść. Jakiś taki niedostatek tego hajsu z tacy. O rety, jeszcze niżej można zejść. Ale wyżej też się da wleźć. Zobaczymy, co tu dają. Swoją drogą już zdążyłam się zgubić. Ale to nic. I tam jest on. Specjalny klejnot. Czy tam specjalna pieczęć. Dobrze. Tylko muszę rozkminić, jak otworzyć to przejście. O, nakryli do stołu. Tanie kieliszki, ale wódeczka dobra. Dziękuję, dziękuję. Beczuszki. <gasps> Nie mogę kebaba. Chociaż nie wiem, czy bym chciała. Tak się nie kręci, więc pewnie nie jest zbyt świeży. A serek? Mogę ser. Om nom nom nom. Marchewkę mogę? Patelnią mogę kogoś rzucić.
I mogę skąpać się w zlewie. To ja biorę patelnię. Jak kogoś spotkam, to mu nią przywalę. Na tyle, na ile będę umieć oczywiście. A to jeszcze tam mnie nie było tylko. Tylko. O, tutaj młotodzierżcy myją swoje młoty. Zgodnie z kompendium wiedzy pocierają długo i mocno, aby pozbyć się rdzy. Mówiłam? To są te brudne młoty, a gdzieś na pewno znajdziemy te czyste. A, i wróciłam tutaj. No dobrze. Teraz trzeba przeszukać pokoje. Musiałam porzucić moją patelnię. Łap to! O nie! <laughs> Pokonany przez drzwi.
Thou shalt not escape me.
O, a jednak nie.
No, for the builder's grace doth armor me.
<laughs> O nie! Nie da się go pokonać patelnią. Ale jak on jest magiem ognia, to ja powinnam w niego rzucić tym denaturatem i powinien się podpalić.
Thou that. No, for the builder's grace doth armor me. Meant thou that?
Oj, oj, oj. Puścił we mnie patronusa.
No, for the builder's grace doth armor me. That mistake shall cost thee thy life.
<laughs> Co mu się stało?
Cease thy hiding, craven.
No, nareszcie. Ten w sumie mógłby dołączyć do imprezy. Całe szczęście został dla mnie chlebek. Om nom nom nom. Ręka mu dalej płonie. Nie jestem pewna, czy powinnam go tu tak zostawić. Chodź. Chodź, bo jeszcze klasztor spalisz czy coś. Zaniosę cię na imprezę, będzie fajnie.
I hopsa! Tylko nie podpal ziomali! Dobrze, ja teraz przeczytam ostatnie kompendium na dzisiaj. Pod warunkiem, że trafię w odpowiednie drzwi. Jest. Kompendium przykazań, prawiteł i zasad postępowania młotodzierżców. Tom 113. Uderzenia dłuta, które już zostało zadane, nie sposób cofnąć. Wszelako jeśli dłuto pod wpływem strachu cofniesz, popełnisz większy grzech. Nie bądźże ostrożny, bądź nieomylny, jako cesarzowa Młoteczka, pani internetów oraz swoich młotodzierżców. Tak. Tym optymistycznym akcentem będziemy się dzisiaj żegnać z Thiefem, a przynajmniej YouTube. Ze mną były czateły i ze mną byli młotodzierżcy, którzy dzielnie gięli się pod naporem mojego młota, działającego zgodnie z kompendium wiedzy. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć!